Cześć, witajcie na moim kanale Gamedits, a dzisiaj będziemy nagrywać Build Battle, którym stylem będzie impreza urodzinowa. I przedstawiam wam dziewczyny, to jest Nikola i ona będzie w kolorze takim różowym jakby. A hej myszeczki, a to jest y, Julka, ale witam i pozdrawiam. Y, więc y, czas mają godzinę, styl, znaczy styl, no temat to jest impreza urodzinowa. Budują na siedem na siedem, budżet to jest trzydzieści pięć tysięcy, a wygrana to trzydzieści tysięcy, więc możemy zaczynać. trzy, dwa, jeden, zero. Dopiero teraz. Ale dobra. Ustawiamy budzik i zaczynamy godzinę. O, coś się już zaczyna. Yy, Soczewica, <laughs> Julka, no, zaczęła już coś budować i ta Nikola też. Ale ona się od razu wzięła za moje te inwentory, wodospady, jak tak to nazwę. Bo mi pisała, że yy, będzie na telefonie robiła, dlatego chciałam na początku półtorej godziny, ale teraz może jednak na laptopie robi, nie wiem, zobaczymy. Ale jasno tutaj. Taka jaśniutka jest ta podłoga. Telefon jednak. Nie mam pojęcia, yy, co one na razie mogą robić, bo chyba wiem, że one poszły na Pinteresta poszukać sobie inspiracji, ale tak to ja nie wiem. Na razie je tak zostawię i zobaczymy, co będą robić. Yy, widzę, że Julka tutaj robi takie mini podwórko i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo się na razie dobrze zaczyna. W ogóle jak sprawdzałam ich kolory, no to to jest taki bardziej różowy i sprawdzałam, że to jest y, light rose, jasna róża, taki kolor, a to jest ciemny lavender kolor. Na razie mi poszło tylko dwa tysiące około, więc nie wiem, gdzie jej brakuje hajsu. Co ona jeszcze napisała? A, trzy kropki. No niestety, Nikola, tak bywa. Yy, Julka tutaj ma tutaj... O, i drzwi też dodała. Ma tutaj trawnik, drzwi dodała. A Nikola na razie nic nie robi i nie wiem, nie wiem, co ona ma tutaj zrobić. Nie wiem, co ona na razie tu wykombinuje. Dopiero... A, jeszcze położyła drzwi. Ale zobaczymy. Julka dodaje teraz kolor ścian, jak widzę. Znaczy no zewnętrznych, na razie nie skupia się na środku, tylko na zewnątrz. A Nikola, ja nie wiem, co ona robi. I też zwróć uwagę, że Julka robi na telefonie, a Nikola robi na laptopie. Nikola ma, ma o wiele mniej niż Julka i ja teraz nie wiem, yy, nie wiem, co chce Nikola zrobić, bo na razie nic nie ma. Oprócz podłogi, ścian I drzwi. Soczek to to teraz filary, jak widzę. Jakie to są w ogóle? Square filar. Takie filary. A Nikola nadal nic nie ma. Zostało teraz pięćdziesiąt dwie i pół minuty. Za chwilę. O! Dała. To będzie chyba zdjęcie jakby takie. Tapetę będzie może robiła customową. Kto wie. Nikola doda ścianę. Znaczy kolor ścian, nie ścianę. O, już idzie na zewnątrz. Julka dodała kolejną ściany. To chyba będzie takie wejście zewnętrzne, jakby robiła taki dom, ale tak mi się wydaje, ale zobaczymy jeszcze. Zobaczymy. pięćdziesiąt minut zostało już. O, a Nikola tutaj dodała kolor i teraz robi filary, jak widzę. W ogóle tak na początku miało być cztery osoby i już miałam na cztery osoby normalnie, ale okazało się, że jedna dziewczyna, koleżanka, pozdrawiam cię Lena, jest z koleżankami na dworze, więc niestety nie może, a kolejna koleżanka jest na wakacjach, więc też nie może. Więc y, też cię pozdrawiam, Lanka. Więc są teraz dwie, Nikola i Julka, ale jakoś dają radę. Jakoś dają radę. Znaczy no, muszą dać radę, no co. I zastanawiam, co Nikola chce zrobić. Bo na razie nie wiem. A ja wam pokażę może na boku gdzieś tam z tyłu jedną rzecz, która jest fajna. Ja to będę musiała potem usunąć. Ja sobie wymyśliłam, jak zrobić disco flortę, ale nie za Bloxbugsy, tylko że to będzie trochę bardziej takie inne, bo tu się pewnie zmieniają kolory, a ja zrobię takie, w których się nie zmieniają kolory, ale też jest fajne. Ja wam to pokażę. Zaraz do nich przyjdziemy, tylko to było takie coś jak light box i się kładzie to. Wciskamy w Scale Tool. Nam naj-, najmniejsze dajemy. Jeden kwadracik dajemy. Cały. I kolorujemy na przykładowo to na czerwono. Nie pokolorowało się, nie wnika. I robimy takie coś, co nie? Już się przestraszyłam, że cofnęłam komuś coś i dajemy na przykładowo tak. Żółty dam. I niebieski. Na przykład. Chociaż mi brakuje tu zielonego, ale trudno. I takie coś jest, co nie? To, to może to zrobimy zielone.
Ciężko, żeby coś było. Jest taki sobie parkiet do tańczenia. Teraz zobaczmy, co zrobiły dalej. O! To będzie, o, to będzie dwupiętrowe. Dwupiętrowa impreza urodzinowa, jak widzę, będzie robiona. I przesunęła waterfale, jak widzę. A tutaj przesunęła tapety i dodaje światełka. I chyba nie wie, że jest takie coś jak to. I może sobie zrobić inaczej te światełka niż tak. I to trochę chyba jej nie zadziałało. I się zapytam ich. No chyba żartujesz, odpisała na pięćdziesiąt minut zostało. O, tutaj prezenty! Zmieniła na takie fioletowe. Nie aż taki super, nie, albo zgadnę, nie pamiętam.
What?
Ja mam sześć lat. Prawie sześć lat. Prawie sześć lat, bo to to robienie pod koniec lipca, ale zobaczymy, może to oglądacie pod koniec lipca, ja nie wiem. To na razie nagrywam, a z montowaniem to ja nie wiem, jak to będzie, bo ja pierwszy raz taki odcinek nagrywam. Macie otóż hajs, który wydam, bo mi nie wracają pieniążki. Koleżanka nie wie, co to build battle, jedynie mogę ci oddać, jak zaczniesz od nowa. No co? Pieniążki jej nie wracają. Co ja mam z tym zrobić? Ale sprawdźmy, co robiły. No to ja widzę już no tutaj, że Nikola dodała stół. I cztery balony takie. I na razie nic więcej. A Julka dodała też tutaj taki stolik z tapetą. A u góry coś zrobiła? <gasps> O matko! Zrobiła coś. Tu będzie chyba do tańczenia? Parkiet czy coś może? Kto wie? Ciekawie się zaczyna. A w ogóle dlaczego y, y, temat to jest impreza urodzinowa? Dlatego, że ja miałam trzynastego lipca urodziny i przed moimi urodzinami się nie udało nagrać, więc nagrywamy to po moich urodzinach. Ale miałam taki pomysł, żeby zrobiły taki motyw, żeby od razu, żeby coś się od razu ciekawego zadziało, niż na przykładowo, żeby zaczęły kuchnię na przykładowo, żeby była, czy coś takiego od razu. No to ja nie chciałam tego tak od razu, bo chciałam tak na potem. Wspomniałam mi powiedzieć, ile czasu zostało, jak było czterdzieści minut, więc nim napiszę trzydzieści osiem minut zostało. Zapomniałam, że chcą jeszcze zrobić tort, więc będziemy im robić taką kuchnię i sobie chyba zmienimy na dzień, bo trochę za ciemno tu jest, było dla mnie za jasno, ale trudno. Więc dajmy im na boku tutaj hasztagi i hasztagi znowu. Hasztagi, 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 ble, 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 dalej. Też taką miałam hasztagi, no co?
Też tak umiemy. Idziemy sprawdzić do Nikoli. Dodała kolejny stół z balonami. Ją chyba czas nie obchodzi. Ona ma bardzo mało tutaj zrobione. Zostało czterdzieści minut i nie wiem, jak ona sobie da radę z tym. Idziemy sprawdzić teraz Julkę. Julka dodała tutaj kolejny prezent, lub chyba tu był, ale nie pamiętam. Dodała, co to jest. Party banner. Okej. I dodała balony, prezent i nadal jest ten stół. U góry jest już cały stół zrobiony z krzesłami. Znaczy, więc może coś będzie na tym stole, zobaczymy. I balony jeszcze tu. Zobaczymy, co dalej zrobią. Jeżeli się patrzyły, co ja tam robię, to może będą miał pomysł, jak zrobić to party disco czy coś takiego. Party disco, <laughs> dance floor to się nazywa. Nikola tutaj dodała, jak widzę, stolik i na to kolejny cake stand i tu będzie pewnie tort, zgaduję, i obok też to dodała. To w sumie jest ciekawe. Minęło trochę czasu. Sprawdzamy, czy ktoś coś dodał. Chyba Nikola tu dodała lampki, ale nie jestem pewna, bo ona może tutaj było wcześniej. I tak to chyba nic nie zrobiła. O, tutaj dodała światło jakieś. Tak to nic. A Julka dodała kolejne balony. Nie wiem, co to jest, ale fajne. I plakaty może to będą? Zobaczmy do góry, bo ona ma też drugie piętro. Na drugim piętrze się nic nie zmieniło. Dodała tutaj jeszcze balon, balony, dodaję na początku. Może gdzieś tutaj jeszcze gdzieś dodała. Na zewnątrz. Chociaż bez zewnątrz się tak trochę mniej liczy. Bardziej środek się liczy, ale zapomniałam im to powiedzieć. Ale tak na razie ja się boję o Nikolę. O, dodała kolejne światła. Ona tu ma mega jasno. A jakbym tak zrobiła? O! O, teraz widzę, że ma różowe ściany, nie białe. Tutaj zapomniała pomalować. Zobaczymy, czy będzie pamiętała. I piszę im, że zostało... O, właśnie się zapytała. dwadzieścia dziewięć minut. Ile macie, ile jeszcze czasu? Nikola dodaje stole, st-, stole, stoły, ale będę wchodziła do niej tak, bo ona ma tutaj trochę jasno. I coś się w końcu dzieje. Chociażby nie wiem, czy ona zdąży z czasem. Chociażby się ich pytałam, ile im starczy czasu i powiedziały, że godzinę. A Julka na dole nic nie dodała oprócz tych balonów od, od ostatniego sprawdzenia, a u góry dała kolejne dwa stoły i na tort. Sprawdźmy, co Nikola dodała. Dodała krzesła i je pokolorowała. Nie widzę. Nawet ładne krzesło wybrała. O, kolejny dodała, kolejny stół dodała. A, przesunęła jednak. A Nikola dodała czapeczki, zmieniła stół na inny, a u góry dodała gwiazdeczki wiszące. Na razie się ciekawie zapowiada. A wezmę bez dachu, zobaczę u niej na razie, jak to wygląda. Uuu, tak fioletowo, fajnie.
I u góry. Nawet tak zrobiła w tym kolorze. Fajnie. A u niej ma dach? Ma taki, o. Jak to będzie w ogóle ocenione, to to będzie taka jedna grupa na Instagramie i pokażę wam wyniki, jako, jakie wyszły na koniec i osoba wygrana dostaje trzydzieści tysięcy, jak wiecie. Więc właśnie dwadzieścia minut idę im napisać. Sprawdźmy, co u Nikoli. Jest mega jasno. Nikola chyba chce mnie oślepić. A tak to chyba się nic nie zmieniło. Oprócz ułożenia stołów, ale to chyba mówiłam. Julka. To jest mega fioletowo. Mega fioletowo. A u góry chyba na razie tak samo. Albo więcej gwiazdek dodała. Nikola dodała baloniki na stoły i dywaniki, jak widzę. I dodała wooden step stool. O, i okno doda, a okna dodaje też. I w końcu pokolorowała tą ścianę. A, Niko, a Julka znaczy dała, jak widzę, kanapę. O, chyba o wiele więcej gwiazdeczek. O, tutaj balony. O, u góry chyba też więcej gwiazdeczek. Czemu to jest czarne i czemu to jest wylana kawa? To ja nie wiem. I dodała tapetę. Ale czemu ten stolik jest czarny, to ja nie wiem. Czy Julka coś przede mną ukrywa? Nie wiem. dziesięć minut zostało. Minęło półtorej minuty. Zobaczmy, co się zmieniło. Tu jest mega jasno, ale Nikola dodaje więcej okien i firanki. To wygląda jak taka trochę sala balowa. A Julka, o, dodała kwiatki na początku. Tutaj się nic tak nie zmieniło, oprócz temu tu są wylane kawy. Oprócz tego, o, kolejna wylana kawa. Nie wnikam. A, bo to jest D J-ka. Dlatego, dlatego to jest czarne, ale w sumie to nie wyjaśnia mi, dlaczego to jest czarne. A może to ścianę się ma podpasować, kto wie. O, i to udekorowała stół bardziej też. I kolejne wylane kawy. Czemu są u ciebie wylane kawy? I zostało sześć minut. Julka już wydała wszystkie pieniądze. Mogę dostać y, siedemdziesiąt za drzwi, bo usunęłam takie z... Dobra, niech ma to pierwszy odcinek. Się nacieszy, tylko muszę trafić w tą Julkę. O, jest. Permission ma pięćdziesiąt pięć, to damy jej siedemset pięćdziesiąt pięć. Nikola, ona nadal nie wie. A Julka już wyszła z budowania, więc ja już też wyjdę. pięćdziesiąt sekund. Będzie walczyła pewnie z czasem, chociażby zobaczymy. trzydzieści sekund, a dwadzieścia sekund, czternaście sekund, pięć sekund, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Kick out. Koniec. Dam im siedem minut.
Koleżanki już skończyła, się zrobiła noc, więc y, sprawdzamy. Pierwsza będzie Nikola. Ogólnie tak jest z zewnątrz, już mi się tam nie chce iść za, ale wiecie, o co chodzi. Wchodzimy. O, jest trochę ciemniej się zrobiło, ale to może dlatego, że jest noc. Takie są stoliki. O, ale fajnie to wygląda. Dlatego była ta taka ścianka. Dużo jedzenia, no trochę światła ściemniła. Na szczęście, bo to było tak mega ciemno. Yy, znaczy jasno. O, już. Baloniki. No. Podłoga taka złota zrobiła się. Tak wygląda Nikoli, więc możemy iść dalej do Julki. I tak jest z zewnątrz. Niestety to jest na biało pomalowane, ale jak wiecie, nie zdążyła. Więc wchodzimy. Przywitujemy się z pięknym lustrem i ogólnie wchodzimy na bok. Oczywiście rozlana kawa. Się znowu jej pytamy. Sprzątaj to, ty leniu. <laughs> Bo tak. Koleżanka tapetę zapomniała zmienić. <laughs> Będzie teraz zmieniać. Ale tak wygląda dół. Kolejna rozlana kawa i nasze tapety. O, i zmieniła już tapetę. Więc tak to się prezentuje cały dół. I idziemy do góry. Góry jeszcze nie widziałam. O, tutaj jest bardzo dużo jedzenia. I tutaj też zapomniała zmienić tapetę, nie wnikajmy. Tu jest cały stół z jedzeniem. Wzięła ode mnie, widzę, że
Mmm, so good. Mmm, so good and tasty.
nie jedz tak głośno. <laughs> I zabrałaś mi wodę, kobieto. <laughs> Kto tylko nie bij. Więc tak to się prezentuje. Tutaj jest torcik. Myślałam, że na tych będą torciki tutaj. Ale okej, chyba tam też były torciki, nie zauważyłam. Ale jak będę robiła zdjęcia, to zobaczę. I tak się prezentuje. O, tu są przyciemniane szyby zrobione. No, więc ciekawie. Idę, idziemy, idę zobaczyć, czy jest tam tort. Tu nie ma tortu. Nie ma tortu. Skandal. Więc ja teraz porobię zdjęcia i widzimy się na, na wynikach. Mamy wyniki. I uwaga, Nikola, wiem, że dostała. Nikola ma dwa punkty, a Julka dostała siedem punktów. Więc Julka wygrywa.
I zobaczmy ich reakcję. <laughs> Co? Więc ty wygrałaś, więc dostajesz ode mnie trzydzieści tysięcy, jak się umawialiśmy. Ej, Koks, dziękuję. <laughs> Więc proszę bardzo. A my się widzimy w następnym odcinku i pa pa!